Zapraszamy na sezon letni 2024 z Nadwiślańską Koleją Wąskotorową. Pociąg rozkładowy wyruszy na szlak już 1 maja. W tym roku będziemy jeździć na trasach Karczmiska-Poniatowa oraz Karczmiska-Polanówka. Dodatkowo poza wymienionymi odcinkami drezyny rowerowe pojadą do przystanku Pustelnia. W trakcie sezonu mamy zaplanowane niespodzianki, jakimi będą pociągi na specjalne okazje. Uwieńczeniem sezonu jest pociąg z okazji Święta Niepodległości 11 listopada i pociągi mikołajkowe. Nie zabraknie także kursów drezyn rowerowych. Wszystkie aktualne informacje dotyczące kolei i drezyn odnajdziemy na naszej stronie internetowej oraz Facebooku. Do zobaczenia na stacji w Karczmiskach.